Czarzasty i ta część lewicy moim zdaniem będzie raczej zmierzać w kierunku wspólnej listy z Platformą.
Jednak.
Tak, mi się wydaje. To znaczy, że układ przed wyborami w 2027 roku będzie taki, że będzie PSL, Platforma, niedobitki po Hołowni i ta SLD-owska część lewicy na jednej liście i osobno jako lewica nie koalicyjna Razem, co funkcjonalnie jest najlepszym rozwiązaniem z punktu widzenia możliwości wygrania wyborów. Bo jest wtedy mocny blok, mocny ten blok liberalno-lewicowy, tam ta lewicowość.
No, centrowo-liberalno-lewicowy, tak.
Tak, centrowo-liberalno-lewicowy, czyli blok rządowy jest Razem, jak ktoś nienawidzi Tuska i tej części, po prostu nie podoba mu się rząd, to może, a jednocześnie nienawidzi PiSu, a nie chce być <laughs> Konfederatą ani Braunem, to może zagłosować na Razem.
PZKO, Polska Zjednoczona Koalicja Obywatelska.
PZKO, no.
PZKO.